Once Human jest grą, przy której chciałbym spędzić dziesiątki godzin, wracając do niej co jakiś czas. Tak jednak nie będzie i po zrobieniu obecnego sezonu pozbywam się gry i nie chcę mieć z nią więcej do czynienia. Dlaczego? Wyjaśnię to w recenzji. Zanim jednak przejdziemy do marudzenia, wyjaśnię, czym jest Once Human. Gra zabiera nas do ponurej wizji przyszłości, gdzie większość ludzi przemieniła się w tajemnicze monstra, ponuro snując się na drogach i bezdrożach upadłego świata. My wcielamy się w jedną z osób, które przetrwały wpływ tajemniczej kosmicznej siły i będziemy próbowali ułożyć sobie tutaj życie. Ciekawe jest to, że w większości darmowych gier MMORPG fabuła jest raczej pretekstem i tak naprawdę wydmuszką, a w Once Human historia jest naprawdę bardzo ciekawa. Połączenie Lovecraftowej tajemnicy ze światem niczym z Death Stranding przy całkiem przyjemnej narracji sprawia, że przyjemnie mi się robiło kolejne zadania. Co ciekawe, nawet zadania poboczne są niezłe. Zamiast pokonywania grupek potworów czy zbierania kwiatków na łące, czeka nas nieraz podróż do innego wymiaru, gdzie będziemy musieli rozwiązać jakąś zagadkę, albo też będziemy musieli odpowiednio się zachować przy jednym z potworków, by ten chciał do nas dołączyć. A te zbieramy niczym Pokemony i aktywny z nich da nam możliwość używania unikalnych umiejętności. Najgorsze jest jednak to, że z jakiegoś powodu tylko część pobocznych zadań jest nagrana, a druga część niczym w jakimś azjatyckim MMO ma tylko tekst. Robi to pewien dyskomfort, kiedy kończąc jeden quest, kiedy mieliśmy pełne nagranie dialogów, w kolejnym questie czeka nas żmudne czytanie. Brakuje też polskiej wersji językowej. Once Human to trzecioosobowa gra akcji, w której naszym celem będzie przetrwanie w niebezpiecznym świecie. Zamiast jednak zombie, chociaż te także się pojawią, czeka nas walka z anomaliami, które wpływają na strukturę świata oraz budowa swojego własnego konta, gdzie będziemy mogli stworzyć lepsze przedmioty, a także żywność oraz wodę potrzebną do przetrwania. Twórcy bardzo się postarali, żeby budowanie było jak najbardziej przystępne. Przedmioty są bardzo tanie, a wydobywając surowce zdobywamy ich naprawdę dużo. Nie trzeba za dużo farmić czy szukać rzadkich przedmiotów, bo te zdobywamy w większości podczas eksploracji. Do tego nasz domek możemy praktycznie dowolnie przenosić, co na początku jest opcją darmową, a potem nie kosztuje wcale jakoś specjalnie dużo. W domku też zbudujemy specjalne pojemniki na dewiacje, czyli potworki, które zapewniają nam umiejętności, a nawet będziemy uprawiać świeżą żywność. Once Human jest bardzo przystępną grą, nawet jak na grę MMORPG. Walki miejscami mogą być trudne, ale ilość dostarczanych nam niejako za darmo przedmiotów jest olbrzymia. Szybko na przykład dostaniemy motor, który będziemy mogli ulepszać w naszym domku, a grając bez zakupionego Season Passa ciągle jestem bombardowany nowymi przedmiotami czy też kosmetykami, których nawet nie chce mi się używać. Tutaj też pojawia się pierwszy problem związany z grą i właściwie najważniejszy, i przez który na pewno nie będę chciał do niej wracać. Wspomniałem o przepustce sezonowej, ale po 30 godzinach gry w zasadzie nie widzę powodu, by jej kupować innego niż z litości, że spędziłem tyle czasu z grą i twórcom po prostu przydałyby się jakieś pieniądze.
Podobnie temat dotyczy kosmetyków, które bardziej psuły imersję niż dawały przyjemność z ich posiadania. Gdzie jest więc problem? Otóż Once Human jest grą free to play, więc twórcy muszą na czymś zarabiać. Ale raczej nie zarobią wiele na sezonach, bo pytając innych graczy zauważyłem, że mało z nich interesuje się przedmiotami premium. A sama gra posiada z jakiegoś szalonego dla mnie powodu strukturę serwerową, które co około 6 tygodni będą resetowane. Oznacza to, że na początku kolejnego, nazwijmy to sezonu, będziemy musieli expić naszą postać od nowa. Twórcy próbują nam złagodzić niesmak i sporo elementów przekazać do nowej gry. Ale jednak tak naprawdę będzie nas czekała od początku podobna wędrówka do poprzedniej. Nie rozumiem, czemu twórcy zdecydowali się na taką dystrybucję, zamiast po prostu sprzedać grę normalnie, jak na przykład V-Rising i czerpać zyski ze sprzedaży podstawki. No i potem nawet sezonu. No i ktoś mnie przekona w komentarzu do tego pomysłu. A szkoda, bo Once Human ma naprawdę przyjemne flow. Jeżeli chodzi o eksplorację, to jest tutaj co robić. Często trafimy na naprawdę niecodzienne elementy, czy też zagadki, które wybiją nas z tradycyjnej dla MMO rutyny. Właściwie to najgorzej wypada sama walka. O ile strzelanie jest fajne i soczyste, chociaż i tak nie ma większego sensu używać innej broni niż broń automatyczna, no może jeszcze kusza albo jakiś łuk, to AI przeciwników jest wyjątkowo beznadziejne. Wrogowie są sterowani za pomocą bardzo prostych reguł i w zasadzie większość z nich nie zaskoczy ciebie w żaden sposób. I mowa tutaj nawet o bossach. Po tym, jak już ich poznasz. Możemy to też brutalnie wykorzystać. Przykładowo jeden potężny wróg ma trzy tryby działania. Przywołanie przeciwników, najczęściej jakiś zwykły zombie, atak w zwarciu i atak dystansowy. I tutaj jest prosta sprawa. Jak podejdziesz blisko, to ciebie zaatakuje w zwarciu. A jeżeli są przywołane przez niego potworki, to nie przywoła ich więcej, nawet jeżeli pozostawimy jednego z nich przy życiu. Możemy wtedy schować się na przykład w budynku i spokojnie ostrzelać i pokonać naprawdę potężnego wroga, bo ten nie wpadnie na pomysł, że ostatni żywy ząbek nie ma nóg, dokładnie tak możemy odstrzeliwać kończyny przeciwnikom i nie doczołga się do nas. A sam olbrzym będzie z uporem maniaka ostrzeliwać nas atakiem dystansowym, który będzie trafiał dach. Po prostu nie zarejestruje, że musi albo do nas podejść i po prostu nas uderzyć w zwarciu, albo musi zmienić pozycję, żeby po prostu pocisk nas trafiał, tak, a nie trafiał w jakąś przeszkodę po drodze. Once Human, pomimo wysokiej oceny, którą zostawiam w tej recenzji, jest grą jednorazową, do której więcej nie wrócę. Widząc komentarze na Reddicie czy też Steamie, widzę, że nie tylko ja czuję niesmak związany z takim właśnie rozwiązaniem opartym na resetach. Obecnie czuję, że grę solidnie wymęczyłem i nie widzę naprawdę żadnego powodu, by w nią więcej grać, a na pewno nie, żeby zaczynać od nowa. Chętnie bym zobaczył nowy content i nowe aktywności sezonowe, tak jak powinno to być zrobione i wtedy chętnie bym wracał na kolejne sezony. I jest to wielka szkoda, bo Once Human posiada wszystko to, co jest potrzebne, by dobrze się przy nim bawić. Tylko ten niesmak związany z resetowaniem serwerów jest po prostu zbyt duży, nawet jeżeli twórcy próbują nam to jakoś załagodzić.
Dziękuję, że oglądaliście, mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, napiszcie w komentarzu, co myślicie o Once Human i tych frustrujących resetach, a także zajrzyjcie do naszego sklepu z grami www.sklepzgrami.pl, gdzie, uwaga, od niedawna pojawiły się u nas karty prezentowe w bardzo, naprawdę bardzo fajnych cenach, tak? Więc zajrzyjcie i sprawdźcie, jeżeli potrzebujecie na przykład doładowania PlayStation, CDA czy innego Xboxa, to u nas je znajdziecie, a w ten sposób także nam pomagacie się rozwijać. Jeszcze raz dzięki i do następnego, cześć!